Natychmiastowa ochrona, która trwa przez długi czas. Odstrasza nie tylko komary, ale także kleszcze, meszki, osy, pająki, pluskwy i wiele innych owadów. Całkowicie bezpieczna w użytkowaniu, jakość potwierdzona wieloma badaniami i certyfikatami. Odstrasza owady już od pierwszych chwil użytkowania. Co roku z powodu U G R Y Z I E N owadów umiera ponad dwa miliony ludzi. Pająk domowy, kleszcze, komary. Ponad siedem milionów trafia do szpitala z objawami chorób przenoszonych przez insekty. Opuchlizna, borelioza, malaria, gorączka denga, zaczerwienienie i swędzenie skóry, wstrząs anafilaktyczny, F E B R A, D I R O F I L A R I O Z A. W jaki sposób działa Destromoskit? Cytronela pomaga pozbyć się komarów, ale odstrasza także inne insekty. Jej zapach pomaga także w zachowaniu koncentracji, blokuje neurony węchowe owadów, koreceptor O R osiemdziesiąt trzy B działa w stosunku do bardzo wielu gatunków owadów, one nie potrafią przez to zlokalizować swojego żywiciela. dziesięć razy skuteczniejsza w odstraszaniu komarów niż środki chemiczne ku temu przeznaczone, dodatkowo odstrasza inne szkodniki, takie jak meszki i gzy. Poza działaniem orzeźwiającym, ma bogate właściwości odpędzające owady, przede wszystkim kleszcze i pająki. Opaski Destromoskit działają na zasadzie pola ochronnego, które ma promień do dwóch metrów. Cytronela jako składnik